W jaki sposób najlepiej wyczyścić nasz obiektyw? Może się zdarzyć, że gdzieś tam go dotkniemy, czy jakaś kropla tutaj na soczewkę przednią nam kapnie. I w tym przypadku jest kilka metod. Ja korzystam z tych najmniej inwazyjnych, aż do ewentualnie, jeśli te zabrudzenia są mocne, wtedy już przecieram jakąś szmatką. I to wygląda w ten sposób, że pierwszą rzeczą, co robię, przedmuchuję gruszką tutaj i przód soczewki, i tutaj z tyłu. I fajnie mieć gruszkę, która ma dodatkowo filtr, dzięki temu nie dmucha brudnym powietrzem. Można też ją wykorzystać do czyszczenia na przykład matrycy, jeśli wystarczy ją tylko przedmuchać. Drugim elementem jest taki pędzelek i z drugiej strony ma taki element, jeśli dobrze wiem, tam jest jakiś aktywny węgiel, który można wyczyścić już takie zabrudzenia, które są mocniejsze. I już taką ostatnią rzeczą tutaj pomoże, jeśli na przykład mamy gdzieś jakieś coś lepkiego, no to w tym przypadku polecam, Zeiss robi specjalne szmatki, takie namoczone do czyszczenia specjalnie właśnie obiektywów. Chociaż tu trzeba być ostrożnym z tego powodu, że są obecnie jakieś powłoki na niektórych tych bardzo drogich obiektywach, które mogą gdzieś ulec jednak wytarciu, więc trzeba uważać. Ostatnią rzeczą jest szmatka z mikrofibry. Chodzi o to, że ona jest bardzo delikatna i dzięki temu możemy wyczyścić. Często są to szmatki, które używamy do czyszczenia naszych okularów. Świetnie się sprawdzają, więc ja zaczynam od gruszki, którą przedmuchuję szkło. Jeśli to jest za mało, to używam pędzelka, potem z drugiej strony to ten element taki polerujący, a jeśli to już nie pomaga, to wtedy takimi namoczonymi szmatkami specjalnie dedykowanymi do obiektywu i na końcu już wytarcie w przypadku, żeby nie było żadnych zabrudzeń. Więc są to moje metody. Daj znać w komentarzu, jak ty najczęściej czyścisz obiektywy, czy masz do tego jakieś dedykowane narzędzia, gadżety.